Hej, z strony BrewQ, witam was w odcinku z Big Brain Simulator. W dzisiejszym odcinku pokażę wam wszystkie dotychczasowe kody, które dostaliśmy w tej grze, więc jeżeli film ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, a ja już nie przedłużam i zaczynamy. Najlepsze intro BrewKa. Więc pierwszym kodem, jaki otrzymaliśmy, jest 1 milion, czyli 1 mil, bo jest tutaj skrót użyty, a że gra wbiła niedawno 1 milion zagrań, to taki kod właśnie otrzymaliśmy. Drugi kod to release, czyli gra została wydana niedawno, więc też taki kod otrzymaliśmy, on już w sumie jest niecały tydzień, ale dalej działa, więc wam go pokazuję. Więc ostatni kod widzicie na ekranie, niestety go nie wymówię, bo jest według mnie troszkę dziwny i ciężko byłoby go wymówić. I to jest chyba ostatni kod, jaki tutaj otrzymaliśmy. Więc jeżeli film Ci się spodobał i chcesz więcej takich odcinków, to zostaw łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!